Nie pomogły protesty i liczne uwagi składane do uchwały. Radni przyjęli nowy plan zagospodarowania przestrzennego dla rejonu ulic Piasta i Ratuszowej, na którym w miejscu obecnych działek znajduje się droga i tereny pod zabudowę mieszkaniową. Ta sprawa wzbudzała bardzo silne emocje wśród mieszkańców tej części Białego Kamienia już od kilku tygodni. Dowiedzieli się, że według nowych planów urbanistycznych w miejscu, gdzie pielęgnują swoje ogródki działkowe, wpisane są tereny mieszkalne oraz droga asfaltowa. Mieszkańcy protestowali projekt uchwały i złożyli do niej wiele uwag, między innymi aby poprowadzić drogę gdzie indziej, ale urzędnicy i radni odrzucili ich postulaty.
Zarówno ulica Ratuszowa, jak i ulica Piasta są zbyt wąskie, żeby dać szansę na rozwój tej części Białego Kamienia. A skoro w studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego przyjęliśmy, że w tym miejscu ma się rozwijać budownictwo mieszkaniowe, konsekwencją tego, zresztą wynikającą wprost z zapisów studium, jest rozwój układu komunikacyjnego. Zdaję sobie sprawę, że mieszkańcy chcieliby, żeby te drogi można było realizować gdzie indziej. To najczęstszy przypadek w sytuacji, kiedy w mieście proponuje się nowy układ drogowy. Zawsze mieszkańcy chcieliby, żeby sytuacja na drogach się poprawiała, ale najlepiej, żeby je realizowano gdzie indziej. Ale jeżeli się ma poprawiać w tym miejscu, no to droga musi być w bezpośrednim sąsiedztwie obszarów, które ma obsługiwać, a nie w ich oddaleniu, bo wtedy nie będzie spełniała swojej roli.
Mieszkańcy zwykle dzielą się na tych, którzy domagają się rozwoju i takich, którzy po prostu chcą mieć święty spokój. Niestety bardzo trudne lub czasem niemożliwe jest pogodzenie interesów wszystkich. A w tym przypadku rozgoryczenie czują osoby, które w przyszłości między innymi mogą stracić swoje ogródki.
Można powiedzieć, że w zasadzie to jesteśmy bez szans. Wszystkie nasze uwagi zostały odrzucone, natomiast uwagi dotyczące Akwaszdroju zostały przyjęte, więc pięćdziesiąt garaży idzie do likwidacji, samochody nie wiem gdzie pójdą, chyba na ulicę, no bo nie ma miejsc parkingowych, na ulicach również nie można postawić, na naszych pięknych ogrodach postawi się budynki, trochę dalej piękne wille, no ale nie dla nas, tylko dla ludzi, którzy mają na to pieniądze, a nam się po prostu sprawi ruch uliczny pod naszymi oknami.
Zdaniem Roberta Szymali mieszkalnictwo było zapisane w tych planach już od wielu lat, a fakt, że kiedyś pojawiły się tu ogródki działkowe, wynika z bałaganu, jaki zrodził się, gdy terenem zarządzała jedna z ówczesnych kopalń. Urzędnicy przypominają, że samo uchwalanie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego jeszcze nie oznacza, że za dzień czy dwa wjadą koparki i zrównają działki z ziemią. Póki co w budżecie miasta nie ma nawet zarezerwowanych żadnych środków na jakiekolwiek prace w spornym rejonie. Może być to perspektywa nawet dwóch, pięciu czy dziesięciu lat.